Ponad 1600 ofert pracy i niemal 70 wystawców prezentowało się podczas 24. Targów Pracy organizowanych przez Powiatowy Urząd Pracy w Tarnowie. Oferty zatrudnienia przedstawiały firmy z branży m.in. informatycznej, budowlanej i transportowej.
Pierwszy raz organizujemy to tu na hali na Krupniczej, ona jest troszeczkę mniejszą halą, więc niestety musieliśmy kilku pracodawcom odmówić uczestnictwa. Natomiast uważam, że udały się już po tej godzinie, możemy stwierdzić, widzimy dużo wystawców, nie zawiedli nas, widzimy bardzo dużo osób poszukujących pracę, no przecież dla nich to robimy, więc tu jesteśmy jak najbardziej zadowoleni. Znacząca część z wystawców jest stała, natomiast część nowa, no ponieważ jednak widząc pracodawca na rynku pracy, jak jest ciężko pozyskać pracownika, no jednak też mu zależy na kontakt z osobami poszukującymi pracy, no bo trzeba sobie jasno powiedzieć, że to nie tylko osoby bezrobotne, ale osoby, które uczestniczą, które chcą na przykład zmienić pracę. Osoba chętna, która posiada jakieś nawet zbliżone kwalifikacje, jakiś, który pracodawca potrzebuje, prawda, jest zawsze w stanie z pracodawcą uzgodnić, że brakuje mi jeszcze takich czy innych możliwości kwalifikacji. Pracodawca często albo poprzez Urząd Pracy przekwalifikuje tę osobę, albo dokształci, albo z własnych środków. I konkludując, można powiedzieć, że w takim przypadku każdy chętny będzie mógł znaleźć pracę.
W tegorocznej edycji wśród wystawców znalazły się agencje zatrudnienia, a także instytucje rynku pracy. Na targach można było spotkać przedstawicieli firm z Rzeszowa, Wrocławia czy Krakowa. Nie w Tarnowie, a w Opolu powalczą siatkarki grupy Azoty PWSZ Tarnów o awans do pierwszej ligi. Mimo starań działaczy tarnowskiego klubu nie udało się namówić Polskiego Związku Piłki Siatkowej, aby turniej finałowy zorganizować na hali Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Tarnowie. Nie zmienia to jednak faktu, że podopieczne Michała Betlei jadą do Opola rozegrać cztery najważniejsze mecze w tym sezonie.
23 maja wyjeżdżamy na turniej. Pierwszy mecz zagramy 24 ze zwycięzcą pary Szóstka Mielec AZS Warszawa. W czwartek 25 zagramy z Opolem, z gospodarzem turnieju. W piątek czeka nas pojedynek z Mazowią z Warszawy. W sobotę jest dzień przerwy, który tutaj mamy zamiar poświęcić regeneracji. Bierzemy ze sobą na turniej fizjoterapeutów, którzy dziewczyny trochę rozmasują, którzy nam pomogą jakby w tym, żeby odzyskały tą sprawność na niedzielny mecz z Pszczyną. Niestety nie uzyskaliśmy aprobaty Polskiego Związku Piłki Siatkowej. No, nasza oferta okazała się teoretycznie gorsza. No, na razie tej sprawy nie komentujemy. Zagramy na hali, która no, nie ma za dużej liczby publiczności.
Za dużo miejsc dla kibiców, na hali, która jest przy liceum ogólnokształcącym, no tak naprawdę hali szkolnej. Myślę, że warunki, które tutaj stwarzaliśmy przez cały sezon, no pozwoliły nam być organizatorem tego turnieju. No niestety jakieś inne sprawy, na pewno niesportowe, zadecydowały o tym, że pojedziemy do Opola, ale mam nadzieję, że to tak nas mobilizuje, że będziemy jeszcze lepszą drużyną.
Wszystko wyjaśni się 28 maja, wtedy będziemy znali rozstrzygnięcia turnieju finałowego. Bruk-Bet Termalica Nieciecza zdobyła pierwszy punkt w rozgrywkach grupy mistrzowskiej Lotto Ekstraklasy. Podopieczni trenera Węglewskiego zremisowali na wyjeździe z Pogonią Szczecin w ramach 34. kolejki. Pierwsi na prowadzenie wyszli portowcy po golu Dawida Korta. Dla Słoników piękną bramkę z woleja trafił Władysław Gutkowskis. Dzięki remisowi oba zespoły przerwały fatalną passę trzech porażek z rzędu. Kolejnym rywalem Szczecinian będzie Wisła Kraków, a Bruk-Bet Termalica zmierzy się z Koroną Kielce. Drużyna Tarnovii Tarnów pokonała Dąbrowię Dąbrowa Tarnowska 1-0 w półfinale Pucharu Polski na szczeblu Tarnowskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej. Bramka padła po dobrym dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Mocnym uderzeniem głową popisał się Tomasz Nytko i pokonał bramkarza Dąbrowi.
Trener nas uczulał, że pojedynki z Dąbrowią zawsze tak przebiegają, że nigdy nie było wyniku, nie wiem, 3-0, 4-0. Zawsze to jest mecz na styku. Mam nadzieję, że jak już tyle kroków zrobiliśmy, to ten ostatni, do tego ostatniego przyłożymy się jeszcze bardziej i spróbujemy na ciężkim boisku, bo wiem, jak tam jest, wywalczyć ten puchar naszego okręgu. Nasz sezon był bardzo, bardzo ciężki, ciężko pracowaliśmy. Boję się tylko, że coraz jest nas mniej. Te kontuzje, kartki powoli pomniejszają naszą tą kadrę, ale mam nadzieję, że 3-4 punkty wystarczy, żeby się utrzymać.
Za tydzień w finale okręgowym Tarnovia zmierzy się ze Strażakiem Mokrzyska, który w swoim półfinale pokonał Naprzód Sobolów 1-0.